Witam Cię, drogi słuchaczu. W tym wideo dzisiaj chciałbym Ci przekazać kilka informacji związanych z podejmowaniem wyzwań, ponieważ zdarza się czasami w życiu tak, że stajemy przed jakąś decyzją albo przed jakąś sytuacją, która na pierwszy rzut oka wydaje nam się co najmniej trudna. To są sytuacje związane na przykład z pracą, na przykład związane są z, w momencie, kiedy pracę straciłeś, jeżeli pracowałeś na etacie, albo są to decyzje, które związane są z podjęciem nowej pracy i zastanawiasz się, czy to ma być właśnie jedna czy druga praca, albo mogą być te decyzje związane z tym, czy zwolnić się z pracy po to, by na przykład otworzyć swoją działalność gospodarczą, albo czasami są to też trudne momenty, kiedy na przykład zachorowałeś na jakąś chorobę i nie wiesz, co z tym dalej zrobić i czasami wydają się sytuacje podbramkowe bez wyjścia. Bez względu na to, co cię w życiu spotyka, pamiętaj jedno. Pamiętaj jedną bardzo ważną rzecz. Nie ma sytuacji bez wyjścia i zawsze jest jakieś rozwiązanie. Zależy tak naprawdę tylko od tego, jak do tego podejdziesz. Czy będziesz się na przykład nad tym, nad tym użalał, będziesz się w, w związku z tym martwił, czy będziesz szukał rozwiązań. Zachęcam cię do tego, abyś poszukał szerzej, zaczął pytać osoby, które na przykład już z czymś takim się spotkały albo mają większe doświadczenie i myślą, że wiedzą przede wszystkim, jak ci mogą pomóc. Szukaj przede wszystkim rozwiązań, bo zapewniam cię, że bez względu na to, co człowieka w życiu spotyka, jest ktoś na świecie, kto ten problem już rozwiązał. Jeżeli jakikolwiek temat problematyczny wpiszesz w internecie, to zauważ, ile jest rozwiązań w każdym jednym temacie. Oby oczywiście to były osoby w miarę blisko, najlepiej w Polsce, żeby ten, przynajmniej ten sam język był, a najlepiej gdzieś tam wśród nawet osób, które są gdzieś tam w swoim zasięgu. Ja, ja serdecznie też się mogę z Tobą podzielić kilkoma doświadczeniami, zarówno ze sfery biznesu, jak i ze sfery budowania relacji, albo chociażby z ostatnio w kwestii zdrowia. Wiem, że są to doświadczenia, które przeżywałem, czy przeżyłem na własnej skórze i chętnie mogę się w tych kwestiach z Tobą podzielić. Jeżeli będziesz chciał dowiedzieć się więcej na ten temat informacji, to serdecznie Cię do tego zachęcam, zapraszam i po prostu się ze mną skontaktuj. Mam nadzieję, że będę w stanie pomóc. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymaj się, hej!